Kolejny tragiczny wypadek z udziałem motocyklisty. Około czternastej dyżurny sieradzkiej policji odebrał zgłoszenie o wypadku na wiadukcie na drodze krajowej numer osiemdziesiąt trzy.
Otrzymał informację o zdarzeniu z udziałem motocyklisty. Policjanci po przybyciu na miejsce stwierdzili, że zaistniał wypadek drogowy, w wyniku którego śmierć poniósł motocyklista. W chwili obecnej trwają czynności na miejscu zdarzenia z udziałem prokuratora. Odnośnie przyczyn, okoliczności będzie się można wypowiedzieć dopiero po przeprowadzeniu postępowania.
Policja nie ujawnia, co mogło być przyczyną tragicznego wypadku. Nieoficjalnie wiadomo, że mężczyzna wyjechał z ogromną prędkością z bocznej ulicy. Jechał na tylnym kole, czyli robił tak zwaną świecę.
Z tego, co mówili świadkowie, wyglądało na to, że jak to motocykliści mówią, postawiło go na tylnym kole. W momencie, kiedy opadł na przednie, zaczęło go zarzucać.
Z ogromną siłą motocyklista uderzał w bariery ochronne z jednej i drugiej strony wiaduktu kolejowego. Potem impet uderzenia wyrwał maszynę, która zatrzymała się prawie dwieście metrów dalej. Motocyklista nie miał żadnych szans.
Tutaj o szansach to w ogóle nie można mówić, dlatego że właściwie on jest dokładnie całkowicie zmiażdżony. Fragmenty mózgu leżą w promieniu dwudziestu do trzydziestu metrów. Ma amputowaną kończynę górną lewą, po prostu jest zmiażdżony.
Policjanci zamknęli na ponad trzy godziny drogę krajową numer osiemdziesiąt trzy. Mirosław P. niedawno wrócił z Anglii do rodzinnego miasta. Jego Kawasaki to był najszybszy motocykl w Sieradzu. Osierocił jedenastoletniego syna.